Ja chciałem tylko taki apel do polskich raperów. Ja dzisiaj już zmieniłem swój zegarek. Ten zegarek, który miałem na stopie, został w domu i dalej leży przy kapciu. Teraz jest day date 40, nie mylić z tą 36, która jest dużo tańsza. I to właściwie, żeby powiedzieć pokrótce, moje klapki i ten zegarek na stopie bardzo dobrze z sobą się czują i chciałbym, aby moi synowie, czyli młodzi raperzy, zrozumieli jedną kwestię, że ja, zanim zacząłem flexować się i rapować o Gucci i innych markach i rzeczach, to był moment, w którym już sobie z rapu mogłem pozwolić wejść do sklepu Gucci i kupić, co chcę. W sensie nie była to sytuacja, w której miałem jeden item jakiejś firmy i zacząłem robić siebie super dripera i flexera. W tamtym momencie, nie wiem, czy pamiętacie moje pierwsze klipy, chodziłem sobie w dresach Tech Fleece, wtedy, kiedy one jeszcze nie były w ogóle modne. W sensie, kiedy jeszcze nie było na nich takiego hype'u i szału. Zobaczcie sobie klip Na Na Na, moje pierwsze polskie wystąpienie. Wtedy latało się już w Tech Fleece'ach. Dla jasności. Hej, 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 hej.